Ćwiczenia na motocyklu. Po co? Dlaczego? Po co ćwiczyć? Przecież mamy prawo jazdy. Zrobiliśmy to prawo jazdy, dostaliśmy dokument do ręki, to znaczy, że potrafimy. Tyle tylko, że e, tak naprawdę na kursie, e, który każdy z nas przechodzi, e, mamy dwadzieścia godzin na jazdę. Te kursy są przygotowujące tylko do tego, żeby zdać egzamin. Leciuteńko do przodu. Nie prostuj, nie prostuj lewej ręki w łokciu. To ma być luźno, dobrze. Głowa na mnie, patrz tutaj. Tutaj patrz. Pilnuj go tylnym hamulcem. Bardzo dobrze. Trzymaj gaz, trzymaj gaz i tylnym hamulcem. Głowa na mnie. Odpuść sprzęgło do końca już. Tylny hamulec, trzymaj hamulcem. Ale ci te oczy chodzą. <laughs> Są oczywiście szkoły wyspecjalizowane w kursach stricte motocyklowych. Przykładają dużo więcej wagi do techniki, do dosiadu i tak dalej. Natomiast tych szkół jest bardzo mało, tak? Ja jestem w stanie wymienić dwie albo trzy. Mamy już ten dokument. Wydaje nam się, że potrafimy jeździć. Macie rację. Wydaje wam się. Mnie też się wydawało, że, że potrafię. Na kursie nie dowiecie się, jak dobrać motocykl dla siebie. Zazwyczaj kupujemy te motocykle, takie same motocykle, na których jeździmy. Nie zawsze to jest dobry wybór. To wy musicie dopasować motocykl do siebie, a nie wy siebie do motocykla, tak? Tutaj kładziemy na to nacisk. Pokazujemy, jak dobrać, na co zwrócić uwagę. I później podstawy, prawidłowy dosiad, prawidłowe patrzenie, prawidłowa praca na motocyklu, ciało, e, optymalizacja toru jazdy, hamowania awaryjne, hamowanie awaryjne w zakręcie. Jedziecie po wewnętrznej, tak? I nagle wjeżdżacie w ten zakręt i widzicie, że ten zakręt się zamyka, zacieśnia i chcecie dociągnąć motocykl, to okej, motocykl zostanie na swoim pasie ruchu, ale wy głową i swoim ciałem jesteście na pasie z naprzeciwka, tak? I teraz z naprzeciwka wyjeżdża samochód ciężarowy w górach gdzieś tam z drewnem i pozamiatane, i po was. I już hamulce. Wszystkie elementy, które pozwolą wam być dużo lepszym motocyklistą Dużo bardziej świadomym i przez to dużo bardziej bezpiecznym. I właśnie na bezpieczeństwo kładziemy największy nacisk. Takie zajęcia, jak mamy z tyłu, są zarówno dla początkujących, dla zaawansowanych, mało tego, dla instruktorów też. Oczywiście, że tak. Ja jestem instruktorem techniki jazdy, sam cały czas się szkolę, sam cały czas się uczę i też wydaje mi się, podkreślam, wydaje mi się, że potrafię jeździć.